Siema, z tej strony Agent. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, że będę sprzedawał jeszcze tutaj ten zegarek złoty. Właśnie teraz będę sprzedawał przedmiot specjalny i to jest Nev Austin Capital. No. I to kosztuje 150 tysięcy. Więc sprzedajmy to. No, odcineczki są poniedziałek, wtorek, środa. O 15 wlatują na mój kanał. Subik, łapka mile widziane. No, więc ja zapraszam do oglądania. Lecimy. Ło. Dobra. Jadę akurat tak 2,5 kilometra. Jak wyjeżdżałem, to miałem 2,5 kilometra. Więc... O nie, żeby w nic nie walnąć. Jezus Maria, dobrze, jedźmy. No, więc jedziemy. A w następnym odcinku nie wiem. Chyba będzie... Chyba będzie, nie wiem co będzie. Chyba będzie sprzedaż klubu nocnego, dobra. Te takie te dubry. Wiecie na pewno, o co chodzi. To są te takie w podziemnych garażach w klubie nocnym tam te dubry. To się tam zbiera. Macie tych tam pięciu gości, co oni tam to robią wszystko. Tam ściągają to wszystko, o. No, dobra. Mam 900 metrów, powyżej 900 metrów. No, więc lecimy. O, wyprzedzaj, o! Co jest? Takim dużym tym, on ma panele, nie? Tutaj do góry, no on ma panele słoneczne chyba. Chyba panele słoneczne. Jedziemy tutaj, no tutaj na pewno wiecie, tutaj mieszka ten Madrazo. Ło, sorry, sorry. No tak akurat mnie wytrąciło. A gdzie to? Tutaj, ja tam nie wjadę. A to trzeba... Na pewno. Dobra, nie będę już taki cham. A, tych trzy. Sorry, ja tak nie chciałem, ale tak wyszło. Dobra, jestem na miejscu. No.
Jeszcze trzeba jakiś. Trzeba ich zabić, tych przeciwników. Ja robię moim tutaj pięknym, ja już wam mówię, co to jest, karabinek specjalny. Ja mam przy nim latarkę i lunetę, bardzo dobrze się sprawdzają. Ale na takie coś to poradzimy sobie takim czymś. Bum. Bum. I widzicie, ja to bardzo szybko to zrobiłem. A jeszcze madrazów będą mnie ścigali. No to fajnie. Nie wiem, czy zdążę przelać ten hajs, bo oni wszyscy idą na mnie, więc sobie szybko tutaj, szybko zdążę. Trzeba zdążyć. Co jest? Wpłać, proszę. O nie, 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 proszę nie nawalać do mnie. Jezus Maria, oni mnie zabiją zaraz. Dobra, lecimy. No to z pompy, z mojej złotej pompy lecimy. Drodzy widzowie. Headshot, headshot. No takim. No i takim pięknym akcentem będziemy chyba kończyć. No. Więc ja dziękuję za oglądanie. No, więc ja dziękuję. O, tutaj sobie staniemy przy płociku i pięknie tak zakończę. No, więc ja dziękuję za oglądanie. Siema, cześć. Na razie.